Siemano, witam. Dzisiaj będziemy sobie robić narzędzie pod taki przeciągacz. Musimy wytoczyć taką oprawę, później założyć ją w tulejkę mimośrodową z troszkę z, prze, z przesunięciem i następnie wytoczyć takie mocowanie. I teoretycznie, jak wszystko dobrze jest policzone, będzie nam wykonywało sześciokąty, wy, wy, wypychało. Będzie jedno łożysko malutkie, oporowe z tyłu, tutaj, i dwa łożyska kulkowe, bardzo małe. Mam nadzieję, że tutaj siły nie będą jakieś mega działać boczne, chociaż ciężko to stwierdzić. Program na maszynę mamy już wgrany. Korzystam z U C C C N C. Pozostało mi założyć jeszcze kilka narzędzi, uciąć przygotówkę i zaczynamy toczyć. O, jaka kiełbasa. Tu testujemy program. Zwolniłem trochę na parametrach. Wyrzuciłem M osiem, czyli chłodziwo. No i zobaczymy, czy nam się nie rozjechały bazy.
Teraz lecimy z równą. Wałek ma chyba czterdzieści pięć, a ja zrobiłem przygotówkę czterdzieści, więc bardzo wolno puścimy. Ale bardzo ładnie łamie. Schłodziłem, bo elegancko łamało wióra. Tu się zapycha trochę. O, teraz ładnie łamie. Słychać, jak troszeczkę wrzecionko zwalnia. Ale ładnie trzyma osiemset obrotów. No zapchało nam się teraz. Łączymy z chłodzeniem. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jak się rozkręci. Czy zaciągnie pompa. Trochę jest niski poziom wody. Jeszcze raz, może jest zapowietrzona. Dobra, elegancko. Schłodziłem, powinno naprawdę sponio iść. Trochę za mały posuw, niekoniecznie. O, ładnie łamie teraz. Więc posuw też jest w porządeczku. Jeśli nie ma błędu w kamie, to powinno być dobrze. Trzeba dolać trochę chłodziwa, znaczy wody. No, elegancko. Trochę kapie, ale bardzo fajnego chipsa robi. Ładnie łamie wióra. Zwykły emulgon, no więc trochę tutaj śmierdzi, to jest duży problem. Zaufałem kamowi. Korzystam z R trzysta sześćdziesiąt. Zmodyfikowałem sobie troszeczkę ten proces. No bardzo ładnie pracuje. Wymiary poleciały niestety, nie sprawdziłem noża. Powinno być dwanaście z hakiem, jest jedenaście trzy, tutaj powinno być dwadzieścia cztery, ale zaraz utniemy drugi wałeczek i będziemy działać. Operacja dwa, ciśniemy. No, trzeba z chłodziwem, bo tu aż się dymi. Zamykamy.
Elegancko też. Powinna wyjść nam elegancka faska. A co z tego wyjdzie, to zobaczymy. O ile nigdzie nie przydzwoni. O, ładnie. Pokażę Wam, jak wygląda sytuacja. Udało mi się wytoczyć taką oprawę. Niestety już padła mi bateria. Toczona była w takiej tulejce mimośrodowej z przesunięciem. Jest to druk trzy D, na, nawet nie wypełniony w pełni, rozcięte. I się okazało, że otwór pod łożysko jest w plusie dwie seteczki. No więc łożysko chodzą nam suwliwie, a nie powinny, ale to jest w tym momencie prototyp. Następny wykonamy ze stali, więc nie będzie tego problemu. Uznajmy to za prototyp. Pomiarów dokonałem najpierw przez płytkę wzorcową. Zbazowałem mikrometr na płytce wzorcowej. Sprawdziłem, czy nie oszukuję, bo jest to taki no chiński, który potrafi przekłamywać o jakąś tam wartość. No ale powiedzmy, że jest w zero na tej płytce. Zależy, jak go mocno dokręcimy. Następnie ustawiamy sobie na piętnaście, pół obrotu to jest piętnaście i pół na szesnaście milimetrów. Sprawdzamy naszą średnicówkę. Ona już jest ustawiona, więc pokazuje nam wartość zero. Nie wiem, czy to widać. I żeby te łożyska pasowały dobrze, otwór powinien być piętnaście dziewięćdziesiąt osiem. A tutaj, jak widać, jeśli ściśniemy, wskazówka idzie w prawą stronę, czyli tak jak gdyby w minus, a w plus idzie w lewo. Jak widać, jest dwie setki w plusie, no może tam zależy, jak mierzymy, dwie setki. No, Może pięć to nie. Około tam dwóch, trzech setek plusia. No to, to jest za, jest to na pewno za dużo. Element numer dwa wygląda w ten sposób, będzie wyglądał. Przygotówka ze stali czterdzieści H M. Dwa pasowania pod łożyska, w zasadzie jedno, bo drugie jest tylko łożyskiem oporowym, plus pasowanie na wypychacz. Tu też postaram się nie pomylić i to zrobić ładnie w H. Zobaczymy, czy wyjdzie. Programy już mam gotowe, zaczynamy pracę. Zakładamy nasz detal. Tą stronę będziemy toczyć płytkami Iscar D C M T. Właśnie sobie jedno wyjmiemy, zmienimy, bo w tym momencie jest jedna założona do alu. Ale wyrzucamy sobie wszystko, co zbędne z kodu. Jeszcze postprocesor jest niedopracowany. M osiem daje w nawias. Zgrubnie dajemy dyszkę na obrót na wejściu, wyjściu. Zgrubna, dalej lecimy na dół. Zgrubna, wykąt dziewięćset obrotów. Cięcie damy na pięć setek, wykąt fi sześć i wykąt fi osiem. Też wyłączamy wodę. Wszystko zrobimy bez wody, żeby było widać, jak to łamie wióra, jak to wychodzi. Też pięć setek. Jeśli wyjdzie fi sześć w pięciu to w tolerancji to i fi osiem też powinno wyjść. czternaście już może niekoniecznie wyjść, bo to jest to inna średnica, troszkę inaczej działają siły skrawania, ale obroty są te same, jest pięć setek na cięcie, M osiem na końcu programu G pięćdziesiąt trzy, G zero X zero, M dziewięć, M pięć, koniec programu, save i exit. Puszczamy program, ręka oczywiście na feed rate'u, feed rate, żeby nie było dzwona, cycle start, jedziemy.
Powinno być sześć milimetrów łyżka. Czy wyjdzie, nie wiem. Hmm, czy wyszło, nie wiem. Wyszło sześć dwadzieścia dwa, spoko. Pojedziemy dalej, a później będziemy się kompensować. Czyli już teraz bez, bez chłoniwa. Pokażę wam, jak wygląda wykon. Chlapnąć troszkę można. Tutaj powinno być osiem. Około ośmiu. Dalej jest osiem dwadzieścia, o osiem trzy, to jeszcze jest czego schodzić. Kolejna średnica już jest totalnie nieważna, bo to jest tylko i wyłącznie wyluzowanie. Ale pokażę wam, jak to idzie. Troszkę nam chlapnęło. Bez chłodziwka, nie łamie wióra, bo jest mały posuw.
Bardzo fajnie. Tu wyszło akurat piętnaście, tu wyszło osiem. Pomierzymy to sobie wszystko mikrometrem. Niekoniecznie wierzę tej suwmiarce. Program się skończył. Trochę jest ciepłe. Zobaczymy fizycznie, co tu wyszło. Strzeliliśmy o dwie setki. A nie, jest za dużo nawet. A za dużo jest o dwie setki. No to ładnie wciśniemy. siedem, zero. Tutaj. Jest pięć setek. Elegancko jest. Tutaj jest elegancko. Demontujemy detal. Wyszło nam coś takiego. Nic specjalnego w zasadzie. Mamy już praktycznie wykonanego rotary puncha. Wytoczony element został. Obsadziliśmy dwa łożyska. Fajnie suliwie no wchodzi. Bez zbędnego luzu. Pozostało zrobić punkt, wywiercić i wstawić jakiegoś broka.
Jeszcze tylko pierwszą próbę.
Mamy już finalnie wykonany element. Przeciąganie się udało. Oczywiście nie za pierwszą próbą. I to w mosiądzu robiliśmy test. Wiercenie było wiertłem szóstką i przeciąganie heksem szóstką. Heks nam wyszedł szesnaście, czternaście. On tam coś może rozbijać, może jeszcze nie jest do-, dobrze ustawiony. Zadanie zostało wykonane, bo tutaj celem było, aby ampul nam wchodził i można było sobie robić śrubki. Więc spoko. Zadanie mission complete. Zadanie wykonane. Robiłem też próby w aluminium. Pierwsze próby, pierwsze próby nie wyszły. Był źle ustawiony przeciągacz odnośnie osi. Później zrobiłem jakąś taką próbę na farta. Też bardzo ładnie wyszło. Więc sześć dziesięć. Więc jestem mega zadowolony. Dziękuję za uwagę.